Monika Andrzejczak, dzień dobry. Jutro więcej słońca i jeszcze spokojnie. Dopiero pod koniec dnia zacznie mocniej wiać na północnym zachodzie i to będzie zapowiedź bardzo wietrznej niedzieli. A noc zapowiada się dość pogodnie na północy kraju. Im dalej na południe, tym więcej chmur. W wielu miejscach tam popada deszcz, deszcz ze śniegiem, a w górach śnieg. Jednak z biegiem godzin od zachodu te opady będą zanikały. W północnych i zachodnich regionach pojawią się mgły. Niektóre z szadzią, bo miejscami temperatura spadnie nieco poniżej zera. Mocniej powieje nad morzem i w górach. Jutro w pierwszych godzinach deszcz ze śniegiem może się pojawiać na Podkarpaciu, ale tam chmury szybko się porozrywają i przestanie padać. Im dalej na północ i zachód, tym więcej słońca i z każdą godziną coraz cieplej, choć temperatura będzie różna, bo od trzech stopni miejscami na wschodzie kraju do ośmiu do dziesięciu stopni w zachodnich regionach. W ciągu dnia powinno być sporo słońca, ale nie wszędzie, bo może się chmurzyć na północy Polski, a pokropi jedynie na wybrzeżu. Ciśnienie wzrośnie i to sporo, ale po południu znów zacznie spadać i zacznie coraz mocniej wiać nad morzem, a pod koniec dnia także w Karkonoszach. I właśnie to będzie zapowiedzią groźnej pogody w niedzielę. Nad Polskę wróci silny wiatr z porywami do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, nad morzem do dziewięćdziesięciu albo i stu, a w górach do stu trzydziestu albo stu pięćdziesięciu. Temperatura bardzo przekroczy lutową normę, podniesie się do trzynastu do czternastu stopni na zachodzie kraju. Na ogół ma być sporo słońca, chmury i deszcz na Pomorzu i wybrzeżu. W poniedziałek wiatr powoli będzie słabł, ale jeszcze ma być odczuwalny. Z zachodu na wschód przewędrują chmury z deszczem. Nadal ciepło, ale od wtorku coraz chłodniej. Do zobaczenia.